Sprawdźcie, czy jest pro. Wracamy po urlopie i od razu mamy dla Was ciekawy materiał. Sprawdziliśmy dla Was, jak taktowania pamięci RAM przekładają się na różnice wydajności w grach. Porównaliśmy pamięci z taktowaniem 3200, 3600 oraz 4400 MHz na platformie z procesorem i9 12900K i kartą graficzną RTX 3080. Pamięci, które wykorzystaliśmy w teście, to popularne Ballistixy oraz Vipery. Wczytane profile XMP, bez ręcznej ingerencji w nastawy i może sprawdzać różnice wydajności. Spodziewając się dość niewielkich różnic wydajności, testy przeprowadziliśmy przy wykorzystaniu wbudowanych benchmarków w grach na maksymalnych detalach, starając się zachować jak najbardziej zbliżone do siebie lokacje testowe. Jeżeli spodoba się Wam materiał, piszcie w komentarzach, łapki w górę i zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Póki co zostawiamy Was z nagraniami z gier, po których przejdziemy do podsumowania i omówienia.
Zapewne zauważyliście, że różnice pomiędzy pamięciami 3200, 3600 a 4400 MHz wcale tak duże nie są. Na wykresach macie dodatkowo do wglądu rezultaty z pamięciami 3600 MHz w trybie Gear2, jak i również wyniki bez wczytanego profilu XMP w Gear1. Największe różnice odnotowaliśmy w Marvelu, ale optymalizacja tej gry po prostu rozkłada nas na łopatki. W Horizonie, Gearsach czy Tomb Raider przy wczytanych profilach XMP różnice sięgają kilku klatek, a w pozostałej części gier z naszego testu różnice były bardzo małe, nawet na granicy błędu pomiarowego. Wysoko taktowane Vipery z wyższymi opóźnieniami w trybie Gear2 wypadają praktycznie tak samo jak Ballistixy 3600 MHz w trybie Gear1. Jeżeli uda się Wam zejść na Viperach do taktowań 3600 ze znacznie niższymi opóźnieniami rzędu 15, 16, 16, to wyciągniecie z nich kilka dodatkowych klatek. Nam akurat się trafiły dość kiepskie kości i nie mogliśmy za bardzo z nimi poszaleć. Pamięci 3200 MHz, a nawet te z wyłączonym profilem XMP w średnim FPS-ie nie tracą aż tak sporo. Większą różnicę widać natomiast już w 1% low FPS. W ogólnym rozrachunku w testowanych przez nas grach najbardziej opłacalne wydają się pamięci 3600 MHz ustawione w Gear1.
Biorąc pod uwagę to, że pamięci 3600 czy 3733 można dostać praktycznie w cenie pamięci 3200 czy 3000 MHz, to zakup tych pierwszych jest zdecydowanie bardziej opłacalny. Jeżeli chodzi o wyżej taktowane pamięci, np. pamięci na kościach B-die, to o ile nie ustawicie ich ręcznie pod maksymalne taktowanie w Gear1 z maksymalnie obniżonymi opóźnieniami, to zysku wielkiego z nich też mieć nie będziecie, a zapłacicie jednak więcej. Mamy nadzieję, że ten krótki, ale treściwy test ułatwi Wam dobór pamięci DDR4 na LGA 1700 z procesorami Intel Core Alder Lake. Na dziś kończymy, siadamy od razu do zaległości, niebawem widzimy się ponownie. Trzymajcie się chłodno w te upalne dni. Cześć!